Hej, jestem Zuzia i od 9 lat uczęszczam do MDK-u na zajęcia plastyczne do pani Marty Sygi. A w tym filmie chciałabym trochę przybliżyć moją osobę i pokazać moją krótką historię plastyki.
If you feel small, cultivate your pain into poisonous walls. Channel grace and poise with the fire in your eyes. Soar away like a butterfly.
Uczęszczam do liceum od miesiąca, do tak zwanego Gałczyna na profil Biolchem Mat. Jak na razie trzymam się nieźle, ale przede mną jeszcze długa droga. Chcę zostać psychologiem, dlatego dążę do tego, żeby jak najlepiej zdać maturę i pójść na studia. W sumie jestem zadowolona ze szkoły, poznałam naprawdę świetnych ludzi i mam nadzieję, że będzie tak dalej. Jedną z ważniejszych ról w moim życiu pełnią moje koty. Są moimi przyjaciółmi i stanowią moją inspirację. Molly i Bonnie to najśliczniejsze futrzaki na świecie. Od paru miesięcy uczę się samodzielnie języka japońskiego, a kultura Dalekiego Wschodu jest dla mnie bardzo inspirująca i kiedyś w przyszłości bardzo bym chciała odwiedzić kraj kwitnącej wiśni. Niedawno rozpoczęłam trzeci rok nauki gry na gitarze. Zaczęło się od obozu artystycznego w MDK-u i trwa do teraz. Od 10 lat pływam. Lubię dotyk wody. Mogę przemyśleć wiele rzeczy i odpocząć od natłoku pośpiechu dnia codziennego. Tak samo jest na łodzi, tylko ty i woda, która pod swoją taflą kryje różne tajemnice. Nie ma mniej lub bardziej ważnych pasji. Plastyka jest wyjątkiem, jedynym w swoim rodzaju motylem, który wyróżnia się swoją innością. Plastyka towarzyszy mi, odkąd pamiętam. Jako dziecko chciałam zostać księżniczką, no ale jak to bywa, wyszło jak zwykle. Jednak dzięki sztuce mogę czuć się jak królowa w moim własnym królestwie wyobraźni. Mogę rozkazać moim palcom chwycić ołówek i wypowiedzieć wojnę swoim słabościom.
Można sobie zadać pytanie, co jest wyjątkowego w plastyce? Ot zwykłe mazanie kredkami, farbami czy innym badziewiem po kartce. A ja mówię nie. Plastyka jest mową, jest milczeniem, słońcem i księżycem. Dzięki niej mogę pokazać, co czuję, co myślę. Czy się z czymś zgadzam lub nie. Tematy tabu, o których ludzie boją się mówić, mogę przedstawić w prostszy sposób. Kiedy jestem smutna, tworzę. Kiedy jestem wesoła, tworzę. Kiedy jestem wściekła, tworzę. Nie jest ważne to, co powiedzą inni. Ważne jest to, że masz odwagę pokazać coś, co czujesz. Istnieje wiele technik tworzenia, od kredek, farb, markerów, ołówków, pasteli, aż po wiele, wiele innych. Osobiście najbardziej kocham kredki i akryle. Jednak niespotkane jest u mnie zobaczenie pracy wykonanej pastelami. Dla mnie są zbyt niemiłe. Zawsze myślałam, że w szkole specjalnie dają nam zadania z pastelami, żeby utrudniać nam życie.
So that nobody knows underneath your
Każda podróż kształtuje, podczas gdy zwykle ludzie próbują zgłębić otoczenie z zewnątrz. Ja w środku mojej głowy już konstruuję kolejny obraz, który tym razem będzie bardziej odpowiadał prawdzie. Człowiek nie podróżuje w czasie. Nasza dusza nim po prostu jest. Każda czynność przenosi nas dalej w przyszłość. A taka chociażby plastyka może pokazać, jak on bardzo się zmienia. Jak ten czas, który ktoś kiedyś umieścił w naszych oczach, się zmienia. Osoby, które tworzą, pokazują, kogo spotkali, czego doświadczyli, kim są, kim być może będą i dlaczego. Musimy po prostu się bardziej zagłębić. W ciągu swojej krótkiej historii plastyki spotkałam wiele osób, które potrafiły to zrozumieć. Ta droga nie jest łatwa. Jest pełna rozstajów i zakrętów. Prowadzi ona do celu. Każdy jest inny. Każdy prowadzi gdzie indziej. Stać się jednym z motyli lecących w otchłań obrazu.